Trzy lata. Ponad tysiąc dni, setki tysięcy zabitych i rannych. Setki wiosek i miast zrównane z gruzem i zaplamione krwią. Zniszczone lasy, tereny, domy, zakłady przemysłowe, elektrownie czy bloki. Od trzech lat trwa wojna na Ukrainie, zapoczątkowana przez krwawy reżim na Kremlu pod wodzą Władimira Putina, na której Ukraińcy i Rosjanie codziennie tracą ogromne pieniądze, sprzęt i setki żołnierzy i cywilów. Żołnierze w tysiącach giną na froncie, a front nie przesuwa się o więcej niż parę kilometrów kwadratowych. Rosjanie może i zdobywają teren, ale masową krwią swojego mięsa armatniego, wykańczając rosyjską gospodarkę, która słabnie z każdym dniem. Jednak w tym krytycznym momencie na scenę wszedł Donald Trump, który mówi stop. Trump, tak jak obiecał podczas kampanii wyborczej, chce zakończyć wojnę na Ukrainie tak szybko, jak to jest możliwe. Czy to kosztem Ukrainy i Europy, czy też nie. A przynajmniej takie są chęci ze strony administracji U S A, by zakończyć wojnę. Jakoś w przestrzeni medialnej, po wielu niepewnych ruchach i wypowiedziach administracji Trumpa nastała, dosłownie mówiąc, panika i histeria oraz ogromny amerykanizm. Ja jednak nie zamierzam podzielać tej paniki, tylko będę starał się na chłodno przeanalizować wszystkie ruchy, wypowiedzi, propozycje i plan pokojowy na wojnę Ukrainy i Rosji. Jest to pierwszy odcinek, w którym omówię, jakie propozycje pokojowe według mnie mogły zostać wprowadzone w życie i jak ten konflikt może się skończyć. Oczywiście chcę podkreślić jedno, to co tutaj mówię może się nie sprawdzić. Realny pokój może być lepszy od scenariusza, który tutaj przedstawię, lub może być gorszy, albo może być nawet kompletnie inny niż każdy się spodziewa. Nie jestem ekspertem ani jasnowidzem, więc proszę nie wyzywać mnie i nie hejtować, jeżeli coś się nie spodoba lub propozycje się zmienią. Na chwilę obecną jest to trochę wróżenie z fusów, dlatego może się to sprawdzić i może i nie. To tyle. Bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek. Scenariusz pierwszy. Oddanie Ukrainy. U S A Donalda Trumpa robi całkowity zwrot na Pacyfik oraz pełne skupienie się na polityce America First. U S A traci zainteresowanie Ukrainą i Europą na rzecz nieformalnego sojuszu amerykańsko-rosyjskiego, który będzie miał na celu przeciwdziałanie Chinom. Trumpowi przestaje zależeć na Ukrainie. Odcina się całkowicie od Europy i Ukrainy, wycofuje wsparcie i ludzi nie tylko z Ukrainy, ale i z całego NATO. Wycofując sankcje przeciwko Rosji i kumplując się z Putinem. Rosja jest niebowzięta i wykorzystuje i pakuje jeszcze więcej pieniędzy i sprzętu, kontynuując wojnę. Bez wsparcia politycznego, pieniężnego i militarnego U S A Ukrainie zostaje sama Europa. Ukraina jednak długo tak nie pociągnie, front się złamie i do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wojna byłaby na pewno zakończona kapitulacją Ukrainy. Rosja tworzy wschodnią Ukrainę Noworosję i spełnia wszystkie obietnice z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
W mojej ocenie to nierealistyczny scenariusz, który się nie sprawdzi, pomimo iż eksperci z polskiego Xa w niego do mocno wierzą. Scenariusz ten jest całkowicie nieopłacalny dla U S A, bo sprawi to odcięcie się Europy od Ameryki, tak samo jak i innych sojuszników na całym świecie. Pasem dostanie też amerykańska gospodarka i przemysł zbrojeniowy. Przy okazji w grze jest Europa, a Ukraina nie skapitulowała, by Rosja mogła dawać takie żądania. Scenariusz drugi. Zawieszenie broni. W drugim scenariuszu, dzięki wysiłkom Trumpa i jego administracji na rzecz jak najszybszego zakończenia wojny, udaje się wynegocjować zawieszenie broni. Rosjanie zabierają tereny, które zajęli, ewentualnie jakieś korekty. U S A dostaje ukraińskie surowce w ramach funduszu. Dochodzi do wyborów na Ukrainie, wojska europejskie nie zostają skierowane na Ukrainę, ale nie wyklucza się wsparcia sprzętu wojskowego. Sankcje na Rosję zostają zdjęte, a ta ponownie wkracza na salony. Wojna zostaje zamrożona, ale nie zakończona. Ten scenariusz już bardziej prawdopodobny i może się zdarzyć, jednak uważam, że nie wejdzie on w grę. To rozwiązanie daje czas, dzięki któremu Rosja odetchnie, dozbroi się i lepiej przygotuje się na kolejną wojnę, co wraz z problemami rekrutacyjnymi Ukrainy może zakończyć się porażką. Jednak nie musi. Trump jednak, jak mówił, chce pokoju, ale trwałego pokoju, a nie zawieszenia broni. Zawieszenie broni i wznowienie konfliktu za parę lat będzie na niekorzyść U S A, zwłaszcza biorąc pod uwagę dalej rosnącą potęgę H R L i chęć zwrotu na Pacyfik. Uderzy to też mocno w filary sojusznicze i sprawi, że U S A za nowej administracji za parę lat będzie musiało znowu zajmować się tą wojną. Bo wiemy jedno, Putin nie odpuści, dopóki nie zdobędzie tego, czego będzie chciał, lub ktoś go nie zatrzyma, czy to gwarancjami, czy wojskiem, albo i wojną. Scenariusz trzeci. Trwały pokój. Scenariusz ten jest podobny do wcześniejszego, jednak zmienia się w nim parę kwestii. Zostaje osiągnięty pokój, a nie zawieszenie broni. Rosjanie podejmują terytoria, które mają. Możliwe jednak, że część będą musieli oddać w zamian za Kursk lub ustąpić pod presją Trumpa. Ukraina podpisuje umowę o minerałach, niektóre kraje europejskie, kraje z O N Z-u wysyłają wojska na Ukrainę. Z Europy póki co jest chęć ze strony Francji, Wielkiej Brytanii oraz Danii. Kategorycznie odmówiły Polska, Włochy, Węgry i Słowacja. Dochodzi do wyborów na Ukrainie, pokój wchodzi w życie i mamy zakończenie wojny pod nieoficjalnymi gwarancjami U S A. To rozwiązanie jest podobne do propozycji szwajcarskiej, moim zdaniem ma szansę najbardziej wypalić, bo jest najkorzystniejsze dla wszystkich stron, przede wszystkim dla amerykańskiej, o co Amerykanie mogą ostro zabiegać. Ukraińcy powinni się na to jednak raczej zgodzić, ponieważ nic lepszego obecnie nie są w stanie wynegocjować. Jednak problemem będzie tu sam Kreml, który może się na to nie zgodzić i dalej będzie uparcie dążył do celów dwudziestego drugiego roku. Jest to prawdopodobne, ale nie musi się zdarzyć. Rosja może ten scenariusz też opchnąć swojej maszynce propagandy, przedstawiając to jako sukces. Co w takim scenariuszu podjęłaby Moskwa? Nie wiem, ale możliwe, że niedługo się przekonamy.
Pragnę zwrócić waszą uwagę na jedną rzecz. Nie wymieniłem wśród tych trzech scenariuszy roli Chin w kontekście pokoju, a ta może się zmienić, ponieważ od czasu kłótni w gabinecie owalnym Chiny zaczęły lekko sympatyzować z Zełenskim i Ukrainą, mówiąc nawet o gwarancjach. Póki co przez całą wojnę Chiny siedziały raczej cicho, starając się zachowywać oficjalną neutralność. Chociaż wiadomo było, po czyjej stronie stoją. Teraz może się to zmieniać. A czy są to tylko sporadyczne zrywy i próba przypomnienia, że Pekin dalej gdzieś tam jest? Czy chęć zebrania ze sobą jak najwięcej się da?